Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj szambo, nie? Zaraz przyjedzie samochód do wypompowania szamba. Słuchajcie, szambo było 30 lat niewybierane. Od 2 lat zaczynamy udrażniać to szambo, bo było bardzo, bardzo dużo śluzu. No i przerobiłem, to znaczy to nie szambo, to była biologiczna, przepraszam, ekologiczna oczyszczalnia ścieków z rozprowadzeniem na teren, tak? A my musimy to, że tak powiem, chcę te szambo, no nie szambo, no to tą oczyszczalnię ścieków przerobić na biologiczną. No i od 2 lat co? Wypompowujemy tutaj średnio co 3-4 miesiące. Wszystko, są sypane bakterie, są zamontowane dyfuzory. Takich pomieszczeń, że tak powiem, ta oczyszczalnia ścieków ma 3. Tak. Co? Na dokumentach jest 12 tysięcy litrów, a ostatnim razem jak samochód zabierał, to powiedział, że już szambo jest, no nie szambo, tylko ta oczyszczalnia ma 4,5 tysiąca litrów już, a miało na początku 1,5 tysiąca, tak? Czyli jak dużo musiało być szlamu po prostu w tych trzech zbiornikach, tak? Bo przez 30 lat nie znalazłem żadnych dokumentów, jak kupiliśmy ten dom, nie znalazłem żadnych dokumentów, żeby tu ktoś te ścieki odbierał. I to wszystko było zleżane na dnie. Zaczęliśmy tutaj sypać bakterie, żeby to wszystko ruszyć z dna, bo mieliśmy do wyboru albo reaktywację tej oczyszczalni ekologicznej, albo no po prostu wymiana na nową. Więc postanowiłem najpierw zrobić tą reaktywację, czyli udrożnić ją, żeby ona naprawdę funkcjonowała. No i jak na razie do tej pory udaje nam się to zrobić, ale przez 2 lata no, z 1,5 tysiąca litrów do 4,5 doszliśmy, czyli 3000 litrów zwiększyliśmy. Zobaczymy, ile mniej więcej dzisiaj zabierze, bo ostatnim razem był 4 miesiące temu. Zobaczymy, ile teraz zabierze. I chodźcie, wam coś pokażę. Teraz już jestem pewny na 100%, bo tutaj jest pierwsza komora. Jak wiecie, tutaj jest druga komora. Zaraz będziemy ją otwierać. A tutaj jest trzecia komora i od tej trzeciej komory idzie rura rozprowadzająca na teren. I teraz już jestem pewny, że ta rura jest przypchana. Nie działa tak, jak powinno działać. Jest przypchana, czyli co? Na razie zabieramy. Muszę ogarnąć kopareczkę.
żeby mi przyjechała tutaj na teren, ale najpierw będę musiał usunąć te drewno. Jeśli ona mi przyjedzie na teren, ta kopareczka, no to wykopiemy, położymy nowe drenaże, nie? Bo tych starych ja nie będę udrażniał, bo interesowałem się, ile to mogłoby mnie wynieść. Drogo. Taniej wyjdzie położyć nowe rury drenażowe i je zabezpieczyć, żeby tam nie wpływał. Tutaj jest już jakby końcowy zbiornik, tak? Tutaj ten żółty wąż jest tym żółtym wężem doprowadzane powietrze. Tutaj buzuje. Oczywiście, że tak powiem tak, pierwszy, ten, który widzieliście, pomieszczenie tej oczyszczalni, to jest osadnik. Drugi, który mieści się tutaj, to jest, zrobiłem, już otwieram, tutaj zrobiłem właśnie reaktor, tak? Reaktor, w którym jest praktycznie cały czas pompowane powietrze i to tak dość intensywnie natleniane to jest. Czekajcie, bo tutaj wiadomo, tyle czasu. I powiem Wam tylko jedną rzecz. Na początku bardzo mocno śmierdziało. Bardzo, bardzo, bardzo. Używaliśmy różnych bakterii. A teraz przeszliśmy na bakterię Biosan. To nie jest reklama. Tylko po użyciu tych biosanów, tych bakterii Biosan, no po prostu wszystko się zmieniło, tak? Wszystko się zmieniło, przestało śmierdzić w domu, przestało śmierdzić na zewnątrz. Wszystko naprawdę, że tak powiem, ładnie zaczyna funkcjonować. Zobaczcie, jaka czysta jest woda. Ja Wam pokażę. Widzicie tego węża? Ja. Tutaj na razie wyłączyłem wszystko, żeby w tym pierwszym pomieszczeniu, że tak powiem, ten cały szlam ruszyć przed przyjazdem, żeby to się z tą wodą wymieszało i żeby mógł jak najwięcej tego szlamu zabrać. Zobaczymy, ile mniej więcej weźmie tych litrów, tak? No, bądźmy dobrej myśli. Słuchajcie, 30 lat oczyszczalnia ekologiczna była niewybierana, tak? Czyli co? Cały szlam został w pierwszym zbiorniku, w drugim, w trzecim. No i szlam dostał się też do rury odprowadzającej, czyli rozsączającej po terenie, która już została zamulona. Przedwczoraj zobaczyłem, że już jest szambo pełne. No i co? Tutaj jest pierwszy, że tak powiem, pomieszczenie. Tutaj nie chodzi powietrze. Na początku chodziło oczywiście, żeby to wszystko z dna ruszyć, ale dalej śmierdziało na podwórku, więc doszedłem do wniosku i doczytałem wszystkiego, że pierwsze, że tak powiem, pomieszczenie tej oczyszczalni będzie co? Zbiornikiem gnilnym, tak? Więc tutaj będzie ten gnilny, tu będzie zrobiony, tak jak teraz już jest, tylko teraz włączyłem przed przyjazdem, nie? Więc tutaj nie chodzi to powietrze cały czas, tylko w momencie wypompowywania lub przed, tak? Drugie pomieszczenie tej oczyszczalni, no sami widzicie, tutaj należy to wszystko poprawić, to będziemy poprawiać. Drugie pomieszczenie to jest, no co, reaktor już, tak? Tutaj dochodzi do, że tak powiem, rozkładu tych wszystkich nieczystości tlenowo. Tutaj jest cały czas pompowane powietrze, tak? Z przerwami oczywiście, bo oszczędności na prądzie, tak? Czyli co? Puszczamy 45 minut, 15 minut przerwy, tak? Tutaj, no i w tym trzecim też jest doprowadzone powietrze. A tutaj już tak delikatnie puszczamy tylko bąbelki na doczyszczenie tej wody. Przed chwilą wyłączyłem z tej strony, dlatego ona taka dość mocno mętna jest, ta woda. Bardziej mętna niż w tej pierwszej, nie w pierwszej, tylko w tej środkowej, tam gdzie jest reaktor. Tam jest czyściejsza woda. No ale muszę to wszystko poruszać. Najpierw chciałem ten pierwszy, żeby tam najbardziej się wymieszało, żeby tam zabrać ten szlam najwięcej, tak? No i jak będziemy wypompowywać, to będę przełączał po prostu na poszczególne te komory tej oczyszczalni, tak? No ale temu, że tutaj jest już woda nie schodzi, albo schodzi częściowo i słabo, no to wiem, że już, że rury są do wymiany, tak? Rozprowadzające po terenie. Nie da się tego przeskoczyć, nie da się tego wyczyścić, nie da się tego reaktywować, tak? No bo mówię, doczytałem, pozwoniłem po ludziach, którzy montują szamba, czy oczyszczalnie ścieków, czy to biologiczne, czy ekologiczne, z rozsączeniem po terenie. Mówią, panie, nie baw się, bo to nie ma sensu, wydasz tylko kupę pieniędzy na różne preparaty, a to i tak nic nie daje. Po prostu trzeba to najlepiej wykopać. Jeśli da się oczyścić, oczyścić to ręcznie, ale oczywiście standardowa opcja, że grunt już pod rurami rozsączającymi może być zamulony, więc najlepiej by było je puścić w drugą stronę po działce, żeby w innym miejscu już to było, a tamto zasypać. A najlepiej po prostu nie wykopywać, tylko wykopać nowe i nowe rury od razu założyć, żeby się nie bawić. Lub studnię chłonną. Tak, jeszcze zobaczymy, co tu będzie zrobione. Nie wiem jeszcze. Zobaczymy. <clears throat> No, także co? Za chwilę się widzimy, jak przyjdzie samochodzik, tak? Zobaczymy, jak to będzie. Będzie ten. Poczekajcie.
No jesteśmy dalej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czyli co? Do zobaczenia za chwilę, nie? No i co? Był, zabrał, pojechał. Ile tu szlamu jeszcze wypływa? Słuchajcie, tutaj właśnie jest rura odpływowa, o tam widzicie? Rura odpływowa i stamtąd płynie szlam. Czyli krótko mówiąc, co? Rury do wymiany, nie? I jo. Dyfuzorek leży, widzicie. Ale stąd zabrał dużo, bo był bliżej. Zresztą możecie zobaczyć w wcześniejszych filmikach, nie? Jo. Chodźmy, zobaczmy, tutaj jest jeden dyfuzor. Tutaj leży drugi dyfuzor, tam na dnie. Nic nie widać, ale stąd też zabrał. No i trzecia. Tutaj też sporo zabrał. No. Dyfuzor leży na dnie. No i co? Tyle na dzisiaj. Tyle na dzisiaj. Słuchajcie. I co? Standardowo łapy w górę, udostępnienia. O, tam jakaś decha leży. Trzeba ją wyciągnąć. Nie? Muszę poszukać jakiegoś sprzętu, żeby to łapnąć. To deska? Jo, chyba deska, no. Ja, trzeba ją zabrać stamtąd. I co? Standardowo łapy w górę, udostępnienia, komentarze, nie? I widzimy się w kolejnym filmiku. Także trzymajcie się, cześć.